Unikalny zbiór dzieł sztuki, w tym 34 obrazy i grafiki znanych artystów takich jak Picasso, Renoir czy Malczewski, Narodowy Bank Polski przekazał w depozyt Muzeum Narodowemu w Warszawie. O wydarzeniu i nawiązaniu współpracy na specjalnej konferencji prasowej poinformowali prezes NBP Sławomir Skrzypek i dyrektor Muzeum Narodowego w Warszawie Andrzej Maciejewski. Zbiór stanowią 34 obrazy, grafiki i rysunki oraz 11 przedmiotów rękodzieła artystycznego. Przejęcie dzieł przez NBP odbyło się w ramach rozliczeń finansowych z będącym w stanie likwidacji Bankiem Handlowo-Kredytowym w Katowicach, którego NBP jest jedynym wierzycielem. Dzieła te do tej pory były zabezpieczeniem zobowiązań finansowych spółki Art-B wobec Banku Handlowo-Kredytowego.
Odzyskaliśmy kolekcję. Nikt nie wierzył, że będzie to możliwe. Była to sytuacja beznadziejna. W związku z tym jestem ogromnie dumny, że możemy dzisiaj tą kolekcję udostępnić zwiedzającym. Znajdują się w niej dzieła przeróżnych szkół, przeróżnych, nie tylko polskie. Wśród nich chyba jeden z bardzo nielicznych rysunków Renoira. Również grafiki Picassa będą stanowiły ogromny rarytas tej kolekcji. Ja z sentymentem patrzę zawsze na Kossaka, na Malczewskiego i z przyjemnością mogę powiedzieć, że te obrazy są wyjątkowo piękne.
W kolekcji obrazów przeważają dzieła polskich artystów Jacka Malczewskiego, Juliusza i Wojciecha Kossaków czy Teodora Axentowicza. W kolekcji znalazły się także prace Pabla Picasso, Pierre'a Augusta Renoira czy Oswalda Achenbacha. Narodowy Bank Polski, doceniając wartość tych dzieł, starał się o przejęcie całości zbioru.
Prezes Narodowego Banku Polskiego podjął bardzo odważną decyzję, nie zamieniając dzieł sztuki na pieniądze, a przekazując nam depozyt prawdziwe rarytasy, że wspomnę chociażby już najbardziej okrzyczanego Renoira, ale znakomity zbiór obrazów Malczewskiego czy Axentowicza, Kossaka, również Picassa. Sztuki zdobniczej to, co naprawdę jest cenne i co bardzo rzadko się zdarza, aby muzeum otrzymywało tak cenne dary.
Wkrótce zostanie wydany przez Narodowy Bank Polski specjalny album z reprodukcjami i fotografiami przekazanych dziś dzieł sztuki.
Prace przy przejmowaniu tych dzieł sztuki zostały już w zasadzie zakończone, jeśli chodzi o opis dzieł sztuki, ponieważ zostały zrobione odpowiednie wyceny, odpowiednie opisy konserwatorskie, oceny jak gdyby od strony formalnej, od strony jak gdyby jakościowej. Dzieła sztuki są w dobrym stanie, nie ma żadnych ubytków, żadnych jak gdyby oznak, że jakiekolwiek okaleczenia są na dziełach sztuki. One były przedmiotem analizy przed przejęciem naszym. No i w tej chwili tak naprawdę rzecz się sprowadza do tego, żeby stworzyć dokument w postaci albumu, który byłby ogólnie dostępny, gdzie nie tylko jak gdyby bezpośrednio można podziwiać, oglądać te obrazy, ale również, żeby można było sobie w domu popatrzeć na to.
Na jesieni, jak poinformował szef Muzeum Narodowego w Warszawie, zostanie otwarta specjalna ekspozycja, na której zostaną zaprezentowane wszystkie zdeponowane dzieła sztuki i przedmioty użytkowe.